Proszę Państwa, znajdujemy się dzisiaj na Międzynarodowych Targach Poznańskich i przyjechaliśmy tutaj na P G A, Poznań Game Arena, e, czyli gamingowe targi, e, gdzie jest bardzo wiele wystawców z różnych krajów, z Polski, e, są indie studia, e, są też twórcy, e, można się z wieloma youtuberami spotkać, zrobić sobie zdjęcie, przyjść piątkę, pogadać, no i wszystko to właśnie tutaj. E, idziemy zobaczyć, ja jestem pierwszy raz na P G A, nigdy, nigdy nie byłem, e, no a są tak naprawdę to największe gamingowe targi w tej części Europy. Zapraszam. Przyszliśmy na strefę tak zwanych indyków.
Stricte rozrywkowy i jak jeszcze nie odkryłem tej swojej pasji, tych umiejętności, tego, że chcę właśnie w życiu robić takie bardziej prace kreatywne.
Teraz jest w promocji jakieś około osiemdziesiąt złotych, nie pamiętam, czy ona nie kosztuje jakieś sto złotych teraz.
Oczywiście najlepsza rodzinna gra, wszyscy grają. Minecraft oczywiście. E, widzę, że tu są, że tu na Xboxach.
Nie ma. Tłumów nie ma.
Tłumów nie ma, no. Gry mojego dzieciństwa to nie jest Minecraft, a właśnie gry Lego. To jest jedna z najnowszych gier studia T T Games.
I mamy pięć cztery dla drużyny po stronie lewej.
Przyszliśmy na strefę tak zwanych indyków, czyli gry, gier indie, gier niezależnych studiów. E, mi się to zawsze podoba na tej strefie, znaczy nigdy tu nie byłem, chodzi o to, że widziałem u innych e, twórców, e, że te studia, na przykład jak ktoś chce pograć, są bardzo fajnie odwzorowane, tak jak tutaj.
Generalnie to jest takie połączenie gatunków, bo to jest trochę survival, symulator, city builder i w sumie taki management i tylko z elementami jeszcze R P G. Jakby y, gra sama w sobie polega na tym, żeby na początku zbierać zasoby, y, budować narzędzia, budować domy y, mieszkalne, pracownicze, typu kuźnia, typu te.
Coś jak takie te gierki, które gdzieś tam e, są znane, ale mają słabą grafikę i ogólnie to wy zrobiliście coś takiego.
No i właśnie takie, tak, w realiach średniowiecza, tutaj mamy właśnie to, żeby było w takim stricte średniowieczu, ale taka nie rycerskie średniowiecze, że mamy właśnie tylko rycerzy, walkę na miecze i, i ten, ale bardziej takie wioskowe, przyziemne, czyli taki lud, który właśnie gdzieś tam sobie e, żyje, prosty, buduje, rozwija wioskę. No i właśnie o to chodzi, żeby zbudować swoją wioskę.
Jak najlepszą. I na zasadzie, że właśnie jak zbudujemy, możemy przygarniać osoby do swojej wioski, czyli z innych wiosek są, mamy parę takich wiosek rozstawionych na mapie i możemy przygarniać wolnych właśnie ludzi do tego, żeby przyszli, zamieszkali z nami i też dla nas pracowali. No i potem dbamy o ich zasoby, o ich umiejętności, żeby rozwijali, no bo im bardziej też właśnie to jest ten element R P G-owy, że możemy nie tylko sobie, ale też właśnie N P C-om rozwijać jakieś umiejętności. No i im lepsze mają skille, no to tym lepiej też pracują dla nas, więcej zasobów tworzą. Ona teraz jest w promocji jakieś około osiemdziesiąt złotych, nie pamiętam, czy ona nie kosztuje z jakieś sto złotych teraz. Musiałbym sprawdzić, bo to jakby na bieżąco tego nie patrzę.
Mhm, okej. Okay. Generalnie, więc...
Mamy generalnie sprzedanych już ponad milion kopii gry.
To jest golf dwudziestego pierwszego wieku, tata. <laughs> Mi się wydaje, że to jest jakiś rytuał.
I powiedz, na tych live'ach się tak wybiłeś głównie? Które tam trwały długo, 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 czy... Bo akurat to śledziłem z nim przez jakiś czas.
Znaczy, jeden kanał to rzeczywiście jest taki, bo on jest stricte rozrywkowy i jak jeszcze nie odkryłem tej swojej pasji, tych umiejętności, tego, że chcę właśnie w życiu robić takie bardziej prace kreatywne, to miałem rzeczywiście ten kanał rozrywkowy, no i tam były te live'y i tak dalej, i tak dalej, ale wszystko na te live'y robiłem sam, te grafiki, no to wszystko, ta cała oprawa. No i ktoś się kiedyś tam mnie pytał, kto mi to robi. Ja mówiłem, że ja sam to robię. No i jakoś tak na spontanie wtedy wyszło, a może byś stworzył kanał, na którym będziesz się z nami dzielił tymi swoimi umiejętnościami, tą wiedzą. Ja mówię, no czemu nie? No i tak właśnie powstał ten kanał, na którym do tej pory dalej tam te poradniki.
Jakby główną twoją zajawką to jest grafika, tak? Montaż i wszystko, co się...
Ogólnie taka praca kreatywna, tak, tak, tak.
Jakie masz rady może dla młodych?
No to tak. Zauważyłem, że tak już od roku też się staję takim boomerem, bo też odchodzę od tych gier, w ogóle jakoś tak inne już mam nastawienie, takie bardziej dojrzałe do tego wszystkiego. Eee, no i
Albo inaczej, co zrobić, żeby kanał nie umarł? Jak już zaczniesz robić
wiem, wiem, już, już odpowiadam na to pytanie. No kiedyś rzeczywiście jakieś tam liczyła się aktywność, coś tam, coś tam, ale teraz zauważyłem, że te shorts dużo dają. No z samych shortsów zauważyłem, że naprawdę dużo można osiągnąć.
gdzieś tam tak.
Tylko wiadomo, to jest taki inny chyba content. Nie wiem, nie wybiłem się też na tych shortsach jakoś mocno, więc ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że to jest jak, na, jak z TikTokiem, że po prostu No, krótki format. Znaczy powiem tak, jeszcze tak kończąc tego shortsa, to ja uważam, że bo YouTube z tymi shortsami to chyba jest taki i YouTube, i TikTok w jednym, że jak na przykład się nagrywa shortsy, no to osoba, która obejrzała tego jednego shortsa, na przykład zasubskrybuje, zasubskrybuje ten kanał, obejrzy drugiego shortsa, no to później te shortsy będą mu się ciągle pojawiać, no ale jest też taka możliwość, że filmów nie będzie oglądać. Więc ogląda im dłużej tego jednego shortsa, że na przykład on trwa dwadzieścia sekund, e, no i odbiorca dziewięćdziesiąt pięć procent tych dwudziestu sekund obejrzy, albo więcej osób właśnie im dłużej, tym on bardziej się pojawia kolejną osobą, kolejnym, kolejnym, no i tak później rośnie, rośnie, rośnie i coraz więcej osób, znaczy do coraz więcej osób to trafia.
A powiedz, bo zaczynałeś jak miałeś dziesięć lat, teraz masz osiemnaście, tak?
E, osiemnaście, no.
Z tego co mi Natan mówił. Eee, w którym momencie przyszedł taki już poziom, że zacząłeś jakby żyć z tego swobodnie, że mogłeś się skupić na rozwijaniu siebie zupełnie? No jakby cały czas się uczysz, ale miałeś jakieś plany inne na przyszłość, na jakiś inny zawód?
Znaczy ja cały czas to biorę pod uwagę, bo cały czas żyję z myślą, że po pierwsze to kiedyś może się skończyć, każdy o mnie zapomni. No i rzeczywiście też tak poniekąd jest, aczkolwiek zawsze każdą tę chwilę doceniałem, no a pieniądze z YouTube'a zawsze przeznaczałem na sprzęt, na rozwój, żeby te kanały lepiej wyglądały, ten sprzęt był lepiej, lepiej się te filmy oglądały.
Tak, no właśnie.
Nigdy jakoś się nie skupiałem, żeby wydawać te pieniądze na jakieś ciuchy jakieś, no, no ja też jakoś szybko ten, e, więc tak, więc ja zawsze miałem po prostu e, w głowie tak, że okej, jest to taka moja szansa, szansa od życia, że...
Jesteś normalny, jeszcze nie uderzyła sodówka do głowy, nie?
Ale tak jak mówię, myślę, że idąc z tą pasją i tak dalej, bo w przyszłości jakby, w sensie na przykład jak ja mam teraz też troszeczkę tego dużo, e, dzisiaj na przykład spałem cztery godziny, bo wczoraj o północy też wróciłem do domu też, e, też ze zdjęć, no i jak człowiek to robi codziennie i robi to, co lubi, to co kocha, to pomimo tego, że on śpi te trzy godziny, cztery, jak na przykład trzeba na następny dzień wstać do szkoły, to aż się chce to robić i nie ma jakiegoś takiego nastawienia, ojej, jutro znowu muszę to zrobić, coś tam muszę i tak dalej, tylko właśnie się tak miło idzie. Znaczy miło, miło wszystko robi, do wszystkiego podchodzi.
Znaczy no ta, tak, taki jest plan.
No. Pretty Caroline, oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 oh. Serves as a reminder to count your blessings, 'cause it's telling fair, telling fair. They'll put you down and leave you dead, don't make 'em scared. Yeah, it's the ugly truth.